Różnice charakterologiczne. Wydawałoby się, że rzecz mało istotna w biznesie, czy w ogóle w kontaktach interpersonalnych, okazuje się jednak, że bardzo, bardzo ważna, w szczególności w niektórych przypadkach. Pomagając w poważnych procesach negocjacyjnych, czasami widziałem, że docierały one do impasu, były przerywane właśnie ze względu na to, że ludzie poczuli się urażeni ze względu na to, że mówili w sposób, który drugiej stronie nie odpowiadał z punktu widzenia różnic osobowościowych, różnic charakterologicznych. W najnowszym wydaniu BusinessWoman and Life, które możecie Państwo znaleźć między innymi w Empiku, napisałem artykuł, który jest zatytułowany Jak ona mogła i opisuje właśnie sytuację, która wydarzyła się na moich oczach. W największym skrócie powiem, że jedna z osób, wspólniczek, powiedziała, że ten pomysł jest głupi, czy to jest głupi pomysł, a druga strona, która brała wiele do siebie, druga wspólniczka, która po prostu wszystko interpretowała do siebie, brała, że to jest atak personalny na nią, pomyślała, że ta druga osoba powiedziała, że jest głupia i zaczęła się awantura. Co się wówczas dzieje? Dzieją się wówczas okropne rzeczy z punktu widzenia procesów negocjacyjnych czy procesów psychologicznych, ponieważ bardzo często w takich sytuacjach przestaje mieć znaczenie problem. Zaczynają mieć znaczenie emocje. Zachęcam Państwa do sięgnięcia po arcyciekawy, cały arcyciekawy numer, wydanie BusinessWoman and Life, a w szczególności odsyłam na stronę 23 do tego artykułu. Myślę, że lektura tej jednej strony tekstu może pomóc Państwu w prawidłowym komunikowaniu się z innymi.